Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam Was na przegląd z New Yorkera. Zobaczymy sobie, co nowego jest w jesiennej kolekcji, e, czy warto ten sklep odwiedzić. Ja, szczerze mówiąc, mam co do niego takie mieszane uczucia. Czasami zdarza się coś fajnego tam dostać, e, ale ogólnie uważam, że jest to sklep bardziej młodzieżowy. E, rozmiary też tam są dla mnie nieco małe, ale damy mu dzisiaj szansę, więc idziemy i zobaczymy, co ciekawego można tam teraz znaleźć. Zaczynamy od super modnych w tym sezonie kompletów takich dzianinowych. Tutaj taki pleciony w stylu no takiego, wiecie, zimowego swetra. Jeśli chodzi o materiał, nie sprawdzałam na metce, ale wydaje mi się, że jest to akryl, bo ten materiał jest taki grubszy, typowo sweterkowy, lekko taki kudłaty, ale nie gryzący. Ogólnie bardzo przyjemny. Spodnie są naprawdę długie, bo przy moim wzroście sto siedemdziesiąt pięć centymetrów szurały po ziemi, więc no ta długość jest naprawdę spora. Do tego mamy do zestawu taką sweterkową bluzkę. Tutaj również wzięłam X L-kę, ale ta bluzka była naprawdę, naprawdę duża. Tutaj w aparacie wygląda nawet całkiem nieźle, ale chyba lepsza byłaby L-ka. Sam komplet naprawdę bardzo fajny. Fajny czy to po domu, czy nawet do wyjścia gdzieś, jeśli potrzebujecie mieć wygodną stylówkę. Z tym, że kwestia jest tego, że w tej bluzce na pewno będziecie się pocić, jeśli będzie troszkę cieplej. A druga sprawa, nie jestem przekonana co do tego, jak ten materiał będzie się zachowywał po praniu. Jeśli chodzi o kolory, no to tutaj mam taki beżyk, a był jeszcze dostępny w odcieniu szarości, z tym, że niestety w, w przymierzalniach jest mega słabe światło, więc <laughs> musicie mi wierzyć, że to był beż. Dalej kolejny zestaw, tym razem szary i tutaj ten materiał jest nieco inny. Tutaj mamy taki niekudłaty, bardziej dzianinowy. Spodnie również naprawdę długie, tutaj nie ma tego takiego kłaczka. Jeśli chodzi o bluzę, jest ona zdecydowanie bardziej dopasowana na zamek.
Z kapturem. Ten kaptur mógłby być nieco większy. Ogólnie spoko, ale to nie jest chyba do końca mój klimat. Dla mnie za obcisły, ale do latania po domu ok. Również bardzo wygodny. Dajcie znać, czy wiecie, gdzie znajdę tego typu zestawy, ale z dobrym składem i w rozsądnych pieniądzach. Bardzo fajnie podkreśla sylwetkę. No, podoba mi się to, ale chyba nie do końca do mojej figury. Dalej mam sweterek. Przepiękny żółty kolor. No, wygląda naprawdę świetnie do jeansów, czy do nawet ciemnych spodni, do białych spodni. Z tym, że tutaj również mamy akryl i to taki dość gruby. Szkoda, bo kolor jest naprawdę przepiękny. Ja również lubię takie nieco szersze rękawy, jak mamy tutaj. Lubię, jak mi przylega coś przy szyi, bo wtedy no trochę ta szyja jest osłonięta. Wolę zdecydowanie bardziej założyć sweter bądź golf niż szalik. No mega mi się podoba ten sweter, był jeszcze w takim bardzo ładnym niebieskim kolorze. Jeśli nie przeszkadza Wam skład, to możecie sobie zobaczyć, bo no jest piękny. Dalej kolejny sweter, tym razem w takim jasnym, cukierkowym różu związana, z wiązaniami, również przepiękny, ale ten sam minus, czyli materiał. W ogóle w New Yorkerze ciężko znaleźć coś z dobrym składem. Zazwyczaj, jeśli chodzi o swetry, jest to akryl. No, ciężko, dajcie znać w ogóle, czy lubicie ten sklep. Niemniej jednak ten sweterek jest mega uroczy i czy do jeansów, czy do ciemnych, czy białych spodni. No, przepiękny. Gdyby nie ten materiał, chyba bym się na niego skusiła, bo o ile czasami przymykam oko na materiał, no to w przypadku tych swetrów ten materiał, mimo że jest sztuczny, jest jeszcze dość gruby, czyli będziemy się w tym po prostu pocić. Dalej mam taką bluzkę w stylu nieco chanelkowym. Tutaj do zestawu była również spódnica albo spódnica spodnie. Z tym, że no, jeśli chodzi o bluzkę, wzięłam rozmiar największy, jaki był i no niestety nie dopięłam się z tyłu, trochę mi brakło. Może na styk bym się zmieściła, ale byłam sama, więc nie chciałam próbować, bo bym się później nie wydostała. A jeśli chodzi o spódnicę czy spódnicę spodnie, to praktycznie w żadne w New Yorkerze się nie mieszczę, więc <laughs> nawet nie próbowałam, bo pewnie skończyłoby się to tak samo. Ale sama bluzeczka naprawdę bardzo ładna, na grubej podszewce, taka typowo elegancka, do pracy, na przykład do biura. Myślę, że na pewno by się sprawdziła, bo ten materiał jest taki treściwy.
I dalej mam marynarkę, tutaj były do zestawu spódnice, shorty, ale to samo co w poprzednim <laughs> przypadku, nawet nie próbowałam. Jeśli chodzi o marynarkę, bardzo ładny bordowy kolor. Ja tu mam rozmiar czterdzieści i możecie zobaczyć, że to jest taki oversize, bo zazwyczaj to czterdzieści dwa w New Yorkerze jest takie na styk, a tutaj ta czterdziestka leży naprawdę fajnie. Jeszcze jakby sobie tak podwinął troszkę rękawki do góry w takim nieco luźniejszym wydaniu do jeansów na jesień. Myślę, że naprawdę fajna propozycja. Ten materiał troszkę cienki, zdecydowanie wolę marynarki z Zary czy z Reserved. To jest taka jakość, powiedziałabym, z Sinsaya, więc jeśli to Wam nie przeszkadza, to możecie sobie zerknąć, bo kolor był naprawdę bardzo ładny i do jesiennych stówek będzie idealnie.
Ja już wróciłam ze sklepu e, i powiem Wam, że e, no coś tam znaleźć można. E, jak widzieliście, są e, te bardzo modne w tym sezonie e, sety a la sweterkowe. E, oba były całkiem ok. W beżowym bardziej podobała, e, podobała mi się ta góra, przez to, że ona była taka e, fajna, luźna. W tym szarym e, jednak zbyt dopasowana jak dla mnie. E, Było też trochę marynarek, bardzo fajne sweterki, mega mi się podobał ten żółty, oprócz tego żółtego był jeszcze w takim fajnym niebieskim kolorze. Ten różowy wiązany też całkiem ok. Fajnie wyglądały, z tym, że no te materiały były dość mocno sztuczne. Tak samo w tych sweterkowych zestawach, no fajnie to wygląda, ale jednak fajnie by było mieć taki zestaw z naturalnego materiału. Z tym, że widziałam teraz w Sinsayu, że też są takie dzianinowe sety, mają wiskozę w składzie, a są nawet tańsze. Co prawda wyglądają trochę inaczej, więc w zależności od tego, co kto i czego szuka, ale można coś fajnego znaleźć. Tak czy siak, dajcie znać, czy coś wpadło Wam w oko, czy lubicie New Yorkera. No ja raczej rzadko tam zaglądam, ale to z tego względu, że tam wiele rzeczy jest do rozmiaru czterdzieści i są one po prostu dość kuse, takie nieco bardziej młodzieżowe fasony, więc niekoniecznie dla mnie, ale sweterki naprawdę były fajne, więc jeśli nie przeszkadza Wam materiał sztuczny, to możecie sobie zajrzeć. Z tym, że no ja już się przekonałam na własnej skórze, że jednak jeśli macie sweter z dobrym składem, to wcale on nie musi być gruby, żeby Was po prostu fajnie ocieplał, a nie tylko grzał. Także dajcie znać, co myślicie. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, buziaki. Pa!